Zobaczcie, przyszło mi nowe etui i na razie pochodzę w nim, bo troszkę się wpisuję w tematykę świąt, jest chyba renifer, mam nadzieję. A nie, no tak, bo tu jest napisane jest tutaj. Słuchajcie, witam się dzisiaj z wami w 10. vlogmasie, mamy 11 grudnia i mój dzień się zaczął beznadziejnie. Ja po prostu nie wiem, poniedziałek był beznadziejny i czy teraz każdy dzień w tym tygodniu będzie musiał być beznadziejny? No tragedia jakaś, po prostu znowu mam zablokowanego Instagrama, mimo że nic nie zrobiłam, żebym miała zablokowanego. To chciałam zrobić dzisiaj makijaż w niebieskiej kolorystyce świąteczny i nie wiem, czy robić, chociaż zrobię raczej i zrobię sobie zdjęcia, a później go zmyję i dodam na przykład jutro, gdy mi się odblokuje. W ogóle paznokcie chcę dziś zrobić, bo został mi tutaj tylko jeden, sorki, a tutaj dwa. Także kupiłam wczoraj właśnie primer ten kwasowy z Neonaila, więc mam zamiar się za to zabrać. Ale jest już całkiem późno, ja jestem zła, w ogóle nie mam weny do niczego. Na szczęście dzisiaj z Boże. Na szczęście dzisiaj z AliExpress przyszło mi 5 rzeczy, więc się cieszę. Jedna jest dla mojego brata, a 4 dla mnie. I mam jeszcze awizo, także jutro sobie odbiorę z poczty. Zrobiłam kawę sobie, jak mogliście widzieć. No i cóż. Jak mogliście również widzieć, zaraz będzie połowa grudnia, a śniegu u mnie nadal nie ma. Dajcie znać, czy u Was jest śnieg, ponieważ u mnie nie ma. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że jeszcze nie czuję klimatu świąt. Nie dociera do mnie nawet, że jest grudzień. Może gdyby był ten śnieg, to by było inaczej. Nawet choinka mi nic nie dała, żeby poczuć ten świąteczny czas, naprawdę. <sighs> Dobra, idę się malować. Nie, wiecie co? To w ogóle nie jest mój dzień makijażowy. Jestem już taka zła. I na ten Instagram, i na ten makijaż, i na zdjęcia. Już jeden miałam zrobiony, musiałam zmyć. Nie, no po prostu masakra. Z tego wszystkiego otworzę kalendarz z czekoladkami, żeby wszystko nie było takie złe. Więc, dzisiaj jest 11, ja nie zjadłam wczoraj czekoladek. No tak, przepraszam. Gdzie jest 11? Tu jest bałwan. Dzisiaj zjadam, bo już jestem tak zła, że naprawdę.
I bombka. Marnuję czas na robienie makijażu, który muszę później zmywać, którego nie mogę dodać, bo mam zablokowane konto na Instagramie. Świetnie. Połowicznie udało mi się ogarnąć sytuację, ponieważ nałożyłam holograficzny błyszczyk na usta, który na żywo wygląda super. Tutaj nawet gdy mówię, też wygląda bardzo w porządku, natomiast na zdjęciach jest to jakaś tragedia. Tak samo jest z tuszem do rzęs białym, który ma robić efekt szronu. Tutaj wygląda spoczko, na żywo wygląda jeszcze bardziej spoczko. Na zdjęciach niestety nie mogę tego uchwycić dobrze. Po prostu ostatnie dni to są jakieś tragiczne dni makijażowe i mega mnie to denerwuje. I dodam takie zdjęcie i koniec. Dobra, masakra, naprawdę. Muszę coś ogarnąć i nie wiem w ogóle, czy pojawi się post dzisiaj z tym makijażem, czy co, ale muszę jeszcze nagrać jeden filmik, więc mam nadzieję, że tam to będzie pomyślne i uda mi się za pierwszym razem. Dobra, udało mi się nagrać filmik haul zakupowy, więc ja go opublikuję w sumie zaraz, ponieważ no, żebyście sobie zobaczyli wcześniej, tak? A vlogmas się pojawi wieczorem, więc chociaż to mi się udało za pierwszym razem, super, bardzo się cieszę. Więc muszę poogarniać, bo bałagan mam tu niesamowity. W ogóle moja konstrukcja do nagrywania tutaj jest, nie chcielibyście wiedzieć. Mam bałagan z haulu zakupowego, mam bałagan na toaletce po makijażach prawie że nieudanych. Pomalowałam już rzęsy na czarno, ponieważ muszę wyjść z domu do ludzi, więc nie chcę iść w białych, bo czułam się, jakbym miała niepomalowane. Natomiast z bliska miało to dawać efekt szronu. Jeszcze wrócę do tego tuszu, żeby zrobić coś innego, ale dzisiaj to jest jakiś kompletnie mój niemakijażowy dzień. Ciężko, ciężko, ciężko. Wiem, że narzekam dzisiaj w tym vlogmasie, ale no przepraszam, ja mówię jak jest. Po prostu. Czasami są takie dni, prawda? Dobra, odzywam się do Was o 18:10. Wróciłam do domu, ponieważ byłam z mamą na mieście załatwić jedną rzecz. I tak, będę oglądać Brzydulę. Dwa odcinki za moment. I przy okazji zrobię sobie nowe paznokcie, bo mam zdjęte już ten jeden i te dwa z prawej ręki. Już to mam zdjęte i sąsiad robi sobie jakiś remont i co chwilę czymś tłucze i wierci, więc i tak już za dużo dzisiaj nie ponagrywam. Poza tym mało będzie się działo ciekawego, no bo brzydula, paznokcie, wyjście z psem i tyle. W ogóle to mama mi dzisiaj wycinała skórki, więc mam przygotowane tak naprawdę paznokcie, żeby móc je zmatowić i pomalować, więc mam nadzieję, że mi się to szybko zejdzie, naprawdę.
I że się nie wkurzę, że lakier będzie w porządku i tak dalej. I szczerze powiedziawszy, to przed świętami zrobię jeszcze nowe, a teraz chyba zrobię jakieś zwykłe, jednolite, żeby długo nad tym nie siedzieć, ale żeby mieć pomalowane, więc słyszycie to? <laughs> Więc ja lecę malować paznokcie. Dobra, ja w tym momencie zakończę tego vlogmasa. Słuchajcie, dzisiejszy dzień to jest jakaś totalna porażka. Po prostu wszystko jest nie tak, jak trzeba. Na sam koniec chciałam obejrzeć Barwy Szczęścia, natomiast TVP2 postanowiło u mnie dzisiaj mieć brak sygnału. W dwóch telewizorach mi nie działało, jeden miał brak sygnału, a drugi z dekoderem się zaciął obraz, był sam dźwięk. Także wszystko po prostu jest bez sensu. Ja nie wiem, co się dzieje, ale jak rozpoczęłam poniedziałek źle, tak po prostu cały tydzień, już jest połowa, idzie koszmarnie. Nadal nie mogę dodać nic na Instagrama, przez co jestem nadal zła. No ale żeby nie było tak negatywnie, no to trzeba zawsze widzieć jakieś pozytywy. A więc zrobiłam dzisiaj nowe paznokcie. Super, tylko nie mogę dodać ich <laughs> zdjęcia na Instagram, więc ubolewam nad tym. Mam nadzieję, że to się szybko zmieni i masakra. Dobra. Żegnam się z Wami. Zostawcie mi łapkę w górę pod tym vlogmasem. Będzie mi bardzo miło chociaż zobaczyć pozytywny odbiór tego vlogmasa. Tak jak mówiłam w filmiku poprzednim, który również pojawił się dzisiaj, zasubskrybujcie kanał, ale nie zapomnijcie o włączeniu dzwoneczka, bo wiem, że dużo osób ma problem z tym, że się filmy nie pokazują subskrybentom, więc włączcie dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia. No i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Do zobaczenia, cześć!